Wiesz, co jest luksusem, a nie karą? Pot. Ten sam, który większość ludzi chce ukryć pod perfumami, filtrami i wymówkami. Bo pot to znak, że robisz coś, czego inni nie mają odwagi zrobić. To nie wstyd, to medal. Pot to waluta dyscypliny i tylko ci, którzy naprawdę pracują nad sobą, wiedzą, jak on smakuje. Ludzie unikają dyskomfortu, chcą efektów bez wysiłku, ciała bez bólu, charakteru bez walki, a potem stoją przed lustrem i pytają, dlaczego nic się nie zmienia? Bo nie pocą się wystarczająco, bo zamiast działać, gadają. Pot to twój luksus, bo oznacza, że jesteś w ruchu, że twoje ciało żyje, że się nie poddałaś. W świecie, gdzie króluje lenistwo, pot jest dowodem, że jesteś inna, że masz pazur, że jesteś kobietą, która walczy o siebie. Nie tylko na siłowni, ale też w życiu. Więc następnym razem, gdy spłyniesz potem, nie myśl, o Boże, jak wyglądam, tylko powiedz sobie, właśnie płacę cenę za swoją przyszłość. Chcesz zrozumieć, co znaczy prawdziwa kobieca siła? Dołącz do wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni. Zrób coś, czego twoje wymówki nie przeżyją.